Jak wiadomo, ile tu kibiców?
Teraz mi powiedzą, liczą, no to puszczałem, piszą, teraz nie będą mi liczyć, zobacz. Chodzą, spokojnie, zaraz mi powiedzą. Podaj normalnie stołeczki, spokojnie, na razie. Idziemy! Chodź sobie spokojnie, na razie. Ej. Jak będzie wychodzić, to mu powie, że ma założyć kamizelkę, to może wychodzi już. A jak nie, to powiedz mu, że na drugi raz to ja nie będę wchodził. Jakbyś jeździł, jakbyś...
15 koła to przeżyłem. Jeździłem komuzem tyle lat, jest trochę dobrze.
Powiem ci tak. Dużo nie wiem. Ja ze chłopakami, którzy <clears throat> najtańszy rower mają po 25 tysięcy, najtańszy. Ja mam takiego ten gruby rower, kosztuje 50 tysięcy.
Ale mały, potem mały! Idzie, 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 idzie! Ale mały!
Nie ma nikogo! O!
Michał! Nie strać!
Dobra.
Może doskocz! Nie! Pole, ej! Uważaj, ej! Patrz, patrz, patrz! Daś, tak! Dzień dobry. Dawaj! Dobra, dobra, dobra! Nie pchaj! Ej! Kurwa mać!
No.
No, że tak powiem, wszystkie rzeczy takie się wyjaśniały, że tak powiem, w kategorii politycznej. Standardy, nie?
Nic się nie zmieniło.
No gol jest, no!
1-0 prowadzi Chemik Police, bramkę zdobył kapitan zespołu Marek Sajewicz. Chemik Police, Dąb Dębno 1-0.
Bardzo nerwowe spotkanie, aż do samego końca.
Pierwszy mecz. Pierwszy mecz to jest lotera. Tak naprawdę to nie wiedzieliśmy, jak jesteśmy w optymalnej formie. To są pierwsze zawody po 8 tygodniach ciężkiej pracy. No było tak, było widać, że jeszcze nie ma tej świeżości, ale myślę, że z meczu na mecz będą być coraz lepiej. A fakt faktem, że Dąb Dębno to bardzo dobry zespół. To jest zespół, który ma czwarte miejsce, ma 24 punkty, praktycznie utrzymanie i nam postawi się twarde, twarde warunki. No wytrzymaliśmy ciśnienie i dziękuję też jeszcze raz za to chłopakom, że podjęli walkę, że nie obrażali się, że trenowali ciężko w okresie przygotowawczym.
I myślę, że będzie procentowało to jeszcze w przyszłości.
To, że to był bardzo ciężki przeciwnik, było widać po pierwszej połowie, gdzie tak naprawdę akcji poza Wydurskim z 17 sekundy takich klarownych nie było.
No tak, bo to jest tak, trenuje się jakiś tam okres, później wchodzi się na mecz, jest jakiś tam stres, przyszło trochę ludzi na mecz, może to może jakieś tam lekkie ciśnienie, ale ja wierzyłem w zespół, że z minuty na minutę będą grać coraz lepiej i w drugiej połowie było widać, że chyba mieliśmy jednak przewagę, tą i wytrzymałości i granie piłką.
Odrobinę szczęścia jednak też mieliśmy, bo Piotrek Strzelec sparował piłkę na poprzeczkę.
No tak, on tam jest właśnie, po to jest tam Piotruś, że żyje, tak? Jest to młody chłopak, ale cały czas się rozwija i chwała mu za to, no. Obronił wspaniały, dosyć mocny strzał, znaczy taki lob można powiedzieć. Wybił ją, ale dzisiaj praktycznie mogę powiedzieć, że wszyscy zasłużyli na brawa, tak? Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę prowadzić taki zespół, bo i ci, co weszli z ławki, i ci, co grali, i reszta panów żyła i chcieliśmy wygrać, naprawdę chcieliśmy wygrać ten mecz.
Bardzo dużo nerwów było w dzisiejszym spotkaniu, szczególnie także ze strony ławki rezerwowych Dębna. Mają pretensje o to, że bramka nie powinna być uznana. Tymczasem zdaje się powinna być uznana, bo Jajo wybiegał z głębi pola.
Oczywiście, ten gościu, który był spalony, to praktycznie nie uczestniczył w akcji, to był chyba Wydurski, tak? Tam się przewrócił, a jego zbieg z drugiej linii idealnie wyskoczył i uderzył, tak? Nie było żadnego spalonego, jakby tam Marek stał w tym polu, to jest spalony, ewidentnie, ale jak on biega i ma 5 metrów, jest przed linią spalonego, to nie ma żadnego spalonego. No. A takie tłumaczenie się to nie wiem, może nie znają się na przepisach.
Spotkanie się zakończyło, czy następnym punktem będzie apteka i syropek na gardło?
No tak ciężko, no naprawdę jest ciężko, to lepiej jak się gra, czasami w meczu wyjść i tam zasuwać niż stać z boku, ale no taki mam charakter, może to śmiesznie wygląda z boku, że tam drze to mordy i pompuję tych chłopaków, no ale my naprawdę my nie mamy innej drogi. Naprawdę mamy już teraz 15, mamy teraz 15 punktów, tak? Mamy 15 punktów i my musimy, dla nas każdy mecz to jest walka o życie tak naprawdę, tak? O sponsorów, o to, żeby ludzie przychodzili na boisko, na stadion, o to, żeby to się wszystko kręciło w dobrym kierunku. Po to trenuję tyle chłopców w juniorach i w trampkarzach, żebyśmy my mieli tą trzecią ligę dla Police, tak? Uratowaną.
Po spotkaniu wielka radość, wszyscy wyściskali, łącznie nawet z głównym sponsorem Arturem Wróblem, dzięki któremu tutaj kilku zawodników wylądowało w przerwie zimowej.
Tak, jeszcze raz, jak jest możliwość, to bardzo chciałbym podziękować Arturowi Brylowi, który naprawdę no, jest facet, który nam naprawdę dużo pomógł. No, ściągnął kilku zawodników, sponsoruje ten zespół, wierzy w ten zespół i myślę, że jeszcze raz chciałbym z tego miejsca podziękować mu, że on jest, że żyje, że atmosfera wokół klubu się, myślę, zmieniła, wokół zespołu. Chłopaki chcą pracować, on też to widzi, że coś drgnęło i myślę, że to idzie w dobrym kierunku. Jeszcze raz musiałem powiedzieć z tego miejsca.
Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję.